Przepiękny i poszukiwany destrukt 5 centów USA o bardzo wysokiej cenie. A więc przepiękny destrukt monety 5 centów USA. Końcówka blachy, rocznik 1963, bądź jest to ucięta moneta, jakimś cudem została w matrycy i przy biciu drugiej monety odcięło tutaj kawał dolnej części. Bądź co bądź, na pewno ta druga moneta byłaby bardziej ciekawsza, bo byłaby wbita jedna w drugą, ale tutaj ten destrukcik też będzie bardzo ciekawy i poszukiwany. Nie wiem, jaka cena takiej monety. Ja bym ją wyceniał na około 100 zł, ale jeżeli się mylę, to mnie tutaj sprostujcie na dole i powiedzcie, na ile byście wyceniali tą monetę, czy może więcej, czy taniej, bo oczywiście ktoś może powiedzieć, że to nie jest warte więcej niż 10 zł i jeżeli będzie miał na to dowody, no to też będzie to wiarygodne.
Od strony rantu prezentuje się to tak. Także widzicie, że nic tutaj nie jest kombinowane, to po prostu tak czasami wychodzi.
Z drugiej strony ta moneta prezentuje się tak. Mamy tutaj United States of America 5 cent i również jest to bardzo ciekawe, tak jakby odcięta ta górna część. Numizmatyka pokazuje, że każde państwo ma ciemną stronę bicia monet i tutaj macie dowód na to, że nawet USA bije piękne destrukty i to samo będzie w innych państwach. Ceny będą w zależności od rzadkości destruktów i od popytu. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!